Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy grać w Roblox Horror, rozumiecie to? Roblox Horror, co nie? I to jest um, horror z mister Beastem, więc zobaczymy, co to będzie, co nie? No, na razie jest wstęp, więc zobaczymy, co się dzieje. O kurde, ej, to się grubo dzieje, nie? O nie, no i co teraz się stanie, nie wiem. Ej, ja się boję teraz, serio, mega się boję. Ej, sorry, że tak nie nagrywałam w ogóle, ale mi się nie chciało, do tego była szkoła, no. Jakby nie oceniajcie mnie. Ja mogę robić co chcę, tak naprawdę. Nie musicie mnie oglądać, wiecie. Ja pierdzielę, ja się boję, pewnie mister Beast mnie już zje zaraz. Halo. A, ja mogę się ruszać, a ja nic nie widzę, kurde. A, dobra, muszę wejść. Dupo widać. A jak ja mam wejść? A, dobra, dobra. Ale kamera jest do dupy. Aha, bo ja... Aha, dobra, bo ja trzymałam myszkę, dobra, nieważne. Dzień dobry. Cześć. Twoja zmiana jest skończona, gościu. Możesz iść już. Tak! Słyszałeś wiadomości? Jest y, ten morderca na y, tym, na wolności. Nie stra... Y, a to ja. Nie strasz mnie. Będzie dobrze. Dobra, jest północ. No wiesz, jest północ, nie? Dobra, idź stąd. Teraz ja. Ja pierdzielę. Ej, to on. Ale przecież to jest on. Gościu, przecież to jest ten morderca. On u nas pracuje. Hmm. Clock in, ale jak ja mam clock in?
Tu? A ja tu gdzieś muszę... A, dobra, dobra. No ja nie chcę kupować. Ja chcę posprzątać. Jeszcze mam śmieci kupować, kurde. Ej, tam coś stoi. To bałwan. Dobra. Zamykam drzwi, żeby ten potwór do mnie nie przyszedł, co nie? Secret ending? Ja pierdzielę, no. Tylko wyłudzają pieniądze z tych ludzi. Ja próbuję zarobić na życie teraz, a oni jeszcze ode mnie wyłudzają. Ej, ej, jedzie, jedzie. O Boże, ale się zesrałam. A czemu pan tak idzie? A może pan... Może pan nie lewitować, bo trochę się cykam. Hej. Czy mogę pizzę? No, no możesz. Jakie chcesz te dodatki? Ale co to znaczy? Co to znaczy te co zawsze, kurde? Regularne jakieś, kurde, ja nie wiem. Dobra, jak ci się nie podoba, to stąd wyjdź. Człowieku, nawet nie odeszłam od blatu, kurde. Pizzę trzeba wziąć. Bake pizza. Ej! To on jest chyba. A. A. Okej. Proszę. Dzięki. Przegry... E, ej! Następny... Nie można, pamiętajcie, nigdy być ym, niemiłym do osoby, która robi wam jedzenie, bo zawsze może wam napluć. Ja zawsze się zesrałam tego mister Beasta, jak się odwracam. O ja! Cześć.
A ja mam tłumaczyć wam. Nie no, chyba aż tak nie jesteście głupi. Czemu pukasz w okno? Ja pierdzie. Chciałem darmową pizzę. Nie dajemy darmowych pizzów. Idź sobie! Robisz duży błąd tutaj. Opuść ten lokal teraz, bo zadzwonię na policję. Nie, proszę. Ja pierdzielę. Y, my jesteśmy głupi jacyś. Przychodzi do nas morderca poszukiwany i prosi o darmową pizzę i my mówimy mu, że nie. To jest chore psychicznie. Kurde. Eee, wszystko okej, proszę pani? Ale wszystko okej? Daj mi pepperoni pizza teraz! Ej, ale proszę trochę milej do mnie mówić. Ale ona ma chyba jakieś drgawki, chyba nie jest do... Chyba nie jest z nią dobrze po tym upadku jednak. Wszystko okej, proszę pani? Proszę. Twój y, menadżer y, o tym usłyszy. Jestem pewna, że usłyszy. Ja pierdzielę, ja nie wiem, czy on ma usłyszeć niby. Nara. To idź. Ja pierdzielę. Co to jest? Ja pierdzielę. Szczury. Dobra. Koniec już. Wszystkie? O kurde, kolejne. Ej, to jest ten. Ale... Eee... Głodny mister Beast? Hej. Trzy duże pepperoni pizza.
O matko. Zrób je szybko! No dobra. Masakra, powinni mi dawać, kurde, dodatkowe pieniądze za to. Proszę. Ja, dobra, gościu, wypieprzaj. Znaczy, yy, idź sobie. Gdzie jest gaśnica? O, tu. Ale ja nie mogę jej wziąć. O matko. Zachciało się, kurde, trzech dużych pepperoni. O, pani kochana. Dzień dobry. Szybko, czy mogę y, serową pizzę? Tak, tak. Poproszę y, sześć dolarów. Proszę. Hej, bądź bez, bez, bo, bo, no dobra, rozumiecie. Widziałam bogatego gościa tam. Dobra, miłego dnia. Ona widziała bogatego gościa, rozumiecie to? O, idzie, idzie następny. Ej, ej, ej! Chodź! Gdzie pan jest? O. Dzień dobry. Hej. Cześć. Ej, on prawie rozbił się autem. Miał wypadek prawie z jakimś gościem. Z mister Beastem. Nie znam go, proszę pana. No dobra. Dawaj mi pepperoni pizza. Dobra. Dobra. Proszę bardzo. Ej, ale nie, nie trzeba się tak śpieszyć. Halo. Niech się trochę pan pośpieszy. Ło. Pewnie coś mi wyskoczy na mordę teraz. Oczywiście, że na dworze, kurde. I coś mi wyskoczy na mordę.
O, jedzie. Policja? Ej, to policja jedzie. Panie policjancie, ja nic nie zrobiłam. O, wywalił się, kurde. Cześć. Ym, y, dostaliśmy tutaj y, wezwanie. Kurde, zdążyłam y, przeczytać. Czy tutaj się coś dziwnego stało w tę noc? Tak, właściwie to... Tutaj jest gościu w czerwonej koszulce na drodze. Jeden z klientów prawie miał wypadek przez niego. Przykro mi to słyszeć. Ale mister Beast nie miał niebieskiej? Albo czarnej? A, no oczywiście, typowy policjant, zanim coś zrobi, to oczywiście weźmie pizzę. Pewnie! Robimy, robimy. Proszę, panie policjancie, niech pan teraz się zajmie tym mister Beastem. Dziękuję ci, synu. Bądź bezpieczny tej nocy. Do widzenia, panie policjancie. Ale gdzie jest ten mister Beast na drodze? Ja nie widzę. O może. Wiedziałam. O Boże! Panie mister Beast! Co do... E, czy mogę dostać dwadzieścia pizz pepperoni? E, no. Ale czemu pan siedzi w mojej zamrażarce? Ale daję je bezdomnym. Ale dalej musisz zapłacić. Nie, dzięki. No dobra, zły mister Beastie. Wyjdź stąd, teraz! Będziesz tego żałować. O, o, panie mister Beast. Ej! Wypadł stąd! Jaki dziwny koleś. Dzień dobry, proszę pani. Mam nadzieję, że pani tego nie widziała.
Cześć. Hej. Yy, chciałem zgłosić problem. Pewnie. Jaki? Nasze łazienki są takie brudne, że... Nie. Kiedy ostatnio je oczyściliśmy? Moje przeprosiny. Zaraz je umyję. A czemu mamy kible, kurde, kilometr od domu? Kurde. Mam nadzieję, że nie będzie tu mister Beasta w kiblu. Uuu, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, nie chciałam przeszkodzić. Ja tylko chcę u- u- skorzystać z toalety. Przerażasz moich klientów. Wychodź. Teraz. Ale podetrzyj się najpierw może. Gościu. Ej, ale... Ale nie zamykaj mnie tu. Z tym twoim gównem. Co to za dźwięki? Coś wybiło szybę. Co to było? Czy ty jesteś za to odpowiedzialny? Przestań. O, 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 o. Dzisiaj nauczysz się przydatnej lekcji. Śmierć. O Boże! Ten morderca z radia jest tu! Zaraz mnie złapie, pomóżcie mi! Proszę, opisz mi tego mordercę. Jest bardzo duży i zły. Jest mister Beastem. Okej. Proszę być spokojnym. Zaraz przyjadą oficerzy i tak dalej. W międzyczasie nie akceptuj nic od gościa i będzie dobrze. No nie. No nie. Jeszcze mi prąd wywaliło, kurde. Nie widzę go, ale czuję, że jest blisko.
Ej, dobra, chowamy się w kiblu. Się tak zesram tam, że nie wytrzyma. Siedzę tu. Albo do kabiny. Albo nie, nie, muszę wiedzieć, kiedy wejdzie. Porwany? Ja pierdzielę. Mm. Dobra, mam nadzieję, że się nie zestraliście w gacie z tego strachu i... A czemu tu nikogo nie ma? Wszyscy wyszli ze strachu chyba. Ale no mam nadzieję, że wam się podobało i że nie wystraszyliście się zbyt bardzo mister Beasta. I mam nadzieję i życzę wam tego, że taki mister Beast przyjdzie do was i wam da dziesięć tysięcy. Macie większą szansę na to, jeśli jesteście bezdomnym. A więc pa.